Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FSA 22 na mapce Mazowieckiej Niziny V3. Oczywiście Polska Wieś. Co w dzisiejszym odcineczku? W dzisiejszym odcineczku... Co tam się dzieje z tymi słuchawkami? No patrzę, chyba że mi się sprzęt psuje. Oby mnie było słychać. Co w dzisiejszym odcinku? A, zaczniemy żniwa. Jeszcze musimy tu chyba owinąć, coś miałem zbelować, owinąć, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Po dłuższej przerwie, ta chyba ta będzie sobie, a przegrabić, bo na siano trzeba zrobić, tak? Na siano chyba musimy zrobić, pokaż, tak, na siano mamy zrobić. Dobra, tutaj wezmę tego International odpalę. Kurwa, co się dzieje dzisiaj z tymi słuchawkami? Chyba że wysiadają sprzęt, będzie trzeba kupić nowy. Dobra, przegrabimy troszeczkę. No co jest grane dzisiaj? Chyba się psują słuchawki. Chyba mi się psuje sprzęt. Zajebiście, za przeproszenie. Dobra, my tutaj przegrabimy. Tutaj pole naprzeciwko mnie już jest kupione. Kupiłem, tak. Kupiłem, jak widzicie, mało pieniędzy i tak dalej. Chyba kupiłem, czy coś takiego. Tak, to pole na pewno to już ostatnie jest siano kosy. Orkę tutaj będę robił na tym orkę. Najpierw tutaj jakie nawożenie walniemy. Wapno, później orkę weźmiemy. Przeoramy to elegancko. Przeoramy to elegancko, a tam jeszcze mam chyba tamtą łąkę do ogarnięcia, ale dobra, tutaj mamy bliżej, bo zaraz zaczniemy tutaj żniwa, komba już ustawione, wszystko sprawdzone. Więc tutaj szybko tak zacznę, a nawet trochę przejadę, później pracownika puszczę, niech pracownik dalej zasuwa. Takie szybko, bo to znowu czas będzie leciał, a tu czasu nie mamy tyle, co powinniśmy mieć. Żniwa, żniwa, zaraz siewy będzie trzeba robić, bo tu już jest sierpień, więc no, przegrabianie szybko pójdzie, siana muszę narobić, później kolejny pokos znowu na kiszonkę będzie, bo to już właśnie kiszonka też mi się skończyła. I będziemy też zbierać pieniądze oczywiście pod budowę nowej obory, bo w planach jest nowa obora, większa oczywiście. Bo tutaj trochę już jest obora za mała. Jak na te, tak chyba tak wychodzi, bo już praktycznie dużo tam już ich, dużo tych krówek tam już nie chodzi i raczej będziemy musieli zacząć i wrzucimy jednego moda, który realistycznie daje poziom tych no wieku zwierząt, coś takiego tam widziałem, że jest, tam oni gadają, ponoć realne, to zobaczymy, jak to wpłynie na to, więc obora już będzie praktycznie ostatni sezon. O kurwa, sobie wjechałem, ten, zapomniałem się. Więc będzie ostatnie tam sezony, można powiedzieć.
I po następnym sezonie zobaczymy, jak to będzie. Może biogazownia mnie uratuje, to będzie nas stać na budowę nowej obory. Albo jeszcze pójdziemy w pola, później nowa obora powstanie. No w zależności jak tam będzie nam się układało tam, jak to nam ujdzie z tymi finansami. No jak na razie to słabiutko wychodzi to wszystko, ale tam, dobra. Nie będziemy przeżywać, trochę zboże zginęło i tak dalej, dziwne rzeczy się działy. A możliwe, że dziwne rzeczy się działy z tymi taśmociągami, więc w tym sezonie wszystko do silosów ładuję. W silosach będzie pewniejsze, że nic tam się z nim nie stanie, z tym zbożem oczywiście. Dobra, tutaj trochę porobimy. Zaraz przesiądziemy się tutaj do naszego kombajna. No, takie szybkie przegrabianie, mówię, zrobię. Tu pole już do nas należy. Będzie trzeba ładnie tu ogarnąć to pole. No i będzie kawałek pola większego i tu chyba pójdzie na pierwszy sezon rzepak, jak się nie mylę. Tak chyba planowałem, tak mi się zdaje, ale już nie pamiętam, trochę czasu było, jak ja to sobie w głowie zaplanowałem. Więc dzisiaj takie, no sporo długo wyjdzie, na pewno długi odcinek, jak życie jak zawsze. Mam nadzieję, że odpaliłem nagrywanie, bo to już dawno, wiecie, trochę przerwy było, no trochę nie nagrywałem. Dzisiaj już niedziela, jest praktycznie godzina 14 i mówię, wezmę wam, nagram coś na kanał, dorzucę. Zastanawiałem się, co nagrać, a mówię, dobra, niech będzie farming, tam jak jesteśmy, to jesteśmy w tym farmingu. No i tak właśnie zeszło, tak wyszło. Dobra, tu całość nie weźmiemy, będzie trzeba jeszcze kawałkiem przejechać. Siano przegrabione, trawka przegrabiona na siano, elegancko będzie można siano już później zwinąć, zbelować, a my się skupimy też na żniwach. No niestety tak wszystko wypada, że tu był wysoki, to było w ostatniej fazie wzrostu, czyli już gotowe na full. Więc tutaj zaczniemy od rzepaku, później przełączymy się może, nie wiem, na sorgo wjedziemy. Albo gdzie pojedziemy, gdzie indziej, pszenicę może będziemy kosić, no nie wiem, sorgo też już chyba gotowe będzie, mi się tak zdaje. Ale pewny nie jestem, sorgo też dawno nie było, na sorgo będzie można mulczowanie później zrobić, bo to będzie wysokie, a mulcza u mnie stoi nieużywany, więc... I tu oczywiście już nowy John Deere jest tutaj, nie wiem, czy był w ostatnim odcinku, już naprawdę nie pamiętam, co było w ostatnim odcinku. Chyba już był kupiony, albo jeszcze nie był kupiony, więc wymieniłem tego małego John Deere'a na większego John Deere'a, jak planowałem i tak zrobiłem, i tak jest zrobione, więc już jest większy ciągnik, raczej chyba z ciągników jak na razie nie będę wymieniał, mam na razie 4 ciągniki, 3 podstawowe, czwarty do krówek. Więc chyba może być. Dobra, my tutaj zgasimy go na razie, żeby nam nie przeszkadzał. Idziemy teraz do kombajnu. Pierwsze żniwa nowym nabytkiem, który kupiony już był na jesieni. Na jesieni tam i elegancko. Dobra. No tutaj jedziemy z rzepakiem. Odpalamy.
I jedziemy elegancko, ukosimy tu chyba zbiorniczek wyjdzie akurat. No nie jest jakiś za bogaty ten kombajn. No, można było nawigację tu włączyć, ale widzę, że chyba też nie posiada nawigacji na razie. Nie było chyba wersji. Ale dobra, tam przeżyjemy, nie wiem, no nie ma nawigacji, nie mam nawet co puścić. Myślałem, że nawigację mam, nie zauważyłem, że jej nie ma. A przeżyjemy tam tym kombajnem. Ten lepiej oczywiście tutaj tą sieczkę rzuca. Jest lepszej, no jest tak jak powinno być, bo tamten header trochę za duży był, ale taki był w zestawie, to no, tak musiało być, ale mówię, zmienimy coś zawsze, coś nowego na serii się pojawi. Nowszej generacji, wiadomo, sprzęt lepszy i wyposażony i tak dalej, i tak dalej, ale co tam będę opowiadał. Dobra, tu poprzeczniaczek jeszcze walniemy. Bo za daleko nie pojedziemy, poprzeczniaczek wytniemy, żeby nam lepiej było tu zawracać. No, rzepaczek ładnie, ładnie, tutaj już objechałem, prawie już, no, jest pełny zbiorniczek praktycznie, więc fajnie. Tutaj właśnie jeszcze szerszy poprzeczniak zrobię, tutaj pojedziemy, elegancko wszystko idzie, nie ma co narzekać. Dobra, rurę możemy już otworzyć, za tutaj się podjedzie. Powiem wam co, aktualizacja tego farminga to coraz gorzej ta gra wygląda moim zdaniem. Więc jest no dramatycznie, no ale no musimy jakoś przeżyć. O, wszystko elegancko, automat działa. O, akurat się zmieścimy, zobaczymy jak z przyczepą, bo jeszcze nie podjeżdżam po tą przyczepą, czy podjeżdżam? Muszę zobaczyć, czy to jest coś na tej przyczepie, czy nie ma nic na tej przyczepie. Ale to zobaczymy, takie żniwa tutaj rzepaczane, zaczniemy. Może jakiś jeszcze odcinek się nagra ze żniw, bo raczej tego wszystkiego i tak, i tak nie zdążę skosić na tym odcinku, bo też muszę przerwać. Siano dokończyć, może złożenie siana byśmy zrobili, no. No nie, nic nie sypałem. Nowy ciągniczek elegancko. John Deere 6930, jak się nie mylę, więc nie wiem, czy to... Chyba nie, w następnym nie, w tamtym odcinku go nie było, czyli kupiłem go poza odcinkiem, więc wymieniłem tamtego John Deere'a na tego John Deere'a większego, ale zaraz muszę zobaczyć, ile on mocy ma i będę sypał, bo nie pamiętam, ile on tam ma mocy w konfiguracji. Dobra. Dobra, zaraz wam powiem, ile on ma tutaj mocy w tej konfiguracji. To już jest średni John Deere. I on ma, oj nie, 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 on ma 185 koni. No to już powiem, że już chyba jak na razie ciągnik wystarczający na moje gospodarstwo, co tu potrzebuję do większej maszyny, żeby jakoś to szybciej robota szła, więc no ładnie ten John Deere się prezentuje. Nie jest jakiś nowy, ale zawsze jest no, większa maszyna, nowsza, ze średnich ciągników.
Więc fajnie, podoba mi się, że już trochę się rozwinąłem, teraz będzie można w ziemię trochę zainwestować, sprzęty większe. Dobra, zamykamy, włączamy dalej i ogień. Ten kombajn też o wiele ciszej chodzi od poprzedniego niż tamten New Holland, ale wiadomo, nowszy to nowszy. Trochę już lepiej to wygląda, wszystko ładnie, tą sieczkę. No ciekawe, czy nie możemy większego mu dać headera, ale może jeszcze tak pół metra, jakby miał większy, to by było git. Ale tam już nie będziemy płakać. Jest, jest. Na razie ten kombajnik nam teraz wystarczy. Tamtym też by nam wystarczył, ale kółko na jednym kombajnem tyle już sezonów kosić, no to wam tak samo się znudziło, więc chociaż trochę trzeba się rozwijać, zmieniać ten sprzęt, nie jakiś tam duży, ale nowszy, wiadomo, zawsze nowszy to lepiej będzie wyglądało. Dobra, jedziemy tam. No, możemy tutaj podnieść, to nic nie widać na tym. Tutaj sobie zajedziemy. Elegancko wjedziemy tutaj, o. Ja muszę pomyśleć, co z tymi ścieżkami, bo ogólnie chyba, że udało mi się rozkminić trochę, ale no nie wychodzi jak na razie tam na jednym, ale zobaczymy, coś wykombinujemy, żeby tych ścieżek było więcej, żeby to jakoś tak fajnie wyglądało. Zobaczę teraz po rzepaku, jak będę chciał, muszę sobie jeszcze raz przeliczyć wszystko, ale aczkolwiek już chyba prawie mi udało się przeliczyć, jak będzie trochę mniejsze, dobra, zobaczymy tam. Zobaczymy. Próbne znowu zrobimy ścieżki na próbę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w rzepaku, tu na tym dużym kawałku, tu praktycznie powinno być jakoś tak podobnie szerokością, ale to zobaczymy. Dobra. Podnosimy, śmigamy dalej. No i tak na tej mojej tutaj farmie, na sieczkę, tu wszystko sieczkę, bo nie będę rzepaku zbierał słomy. Nie będę chyba słomy teraz nawet, słomę muszę i tak zbelować w belkach. Najwyżej tam postawię sobie paszowozem, będę podjeżdżał, będę sypał jak coś te belki, bo mnie tak samojezdną przyczepą wywalać, to jest tak bez sensu trochę. No więc już nie będziemy tutaj szaleć. Zbóż dużo też nie mam, więc to nie poszalejemy ze słomą na to, a tu chyba raczej podjąłem decyzję, że z rzepaku nie będę słomy zbierał. Wszystko idzie tutaj na resztki pożniwne. No już mamy 50%, no dużo rzepaku też mi się nie nazbieram, bo jedno pole chyba mam rzepaku. Chyba jedno pole.
Muszę na razie się trochę rozwinąć z tymi po prostu ziemią, żeby więcej ziemi było. No już kolejne, tamta jedna łąka kupiona, to było ostatnio na odcinku, tutaj drugie pole dokupione, więc moim zdaniem już powoli zaczynam tutaj ziemią trochę się rozwijać, żeby więcej upraw można było siać. Tutaj będzie jeden wielki kawałeczek. Tą łąkę likwidujemy, łąkę raczej przeniosę w inne miejsce, teraz łąka będzie na jesień. No, przeniesiemy tutaj, gdzie naprzeciwko, tutaj nie wiem co tu rośnie, soja. Soję się akurat skosi, później się posieje trawę i tak do elegancko będzie na wiosnę. Tamto pole jest też sporawe z łąką, więc będzie tam zajebiście moim zdaniem. Dobra, jedziemy dalej, przejeżdżamy. Dobra. Rozpoczęcie, można powiedzieć, taki żniw od rzepaku. Skosimy pole rzepaku, do silosu wsypiemy. Wkurza mnie to bujanie, to nie mogę, już aż tutaj z grafiką już nic nie ustawię, coś się odwaliło, nie wiem co, musiałbym zobaczyć na innych seriach, czy coś błąd z mapą, czy coś tam, a już mam serdecznie dość po tych aktualizacjach. No, te aktualizacje coraz gorzej dobijają tę grę, na początku tak nie było, po jakimś czasie, po jakiejś aktualizacji dowaliło coś, odjebało za przeproszeniem i tak teraz człowiek się musi męczyć z tym. To już 40 któryś odcinek na tej mapie, to i tak, powiem wam, musiałbym zobaczyć, który to będzie odcinek. No, dojedziemy tutaj do końca. Podjadę tym silnikiem. Zaraz, zaraz zobaczymy, muszę spojrzeć, dobra, wyłącz to, żeby nie hałasował na marne. Teraz wam powiem, który to odcinek będzie. Zaraz. To będzie 47 odcinek, wow! Wow, rekord chyba na jakiejśkolwiek serii. Nie przypominam sobie, że na jakiejś serii mi się udało tyle odcinków nagrać, ale i dużo się nie zmieniło, więc no i powiem wam, że to tak... Tutaj jeszcze trochę. No tak powiem wam, że no jakoś tak szybko się nie rozwijam. Nie rozwijam się tak szybko, na to wychodzi. Kredyt nadal do spłaty jest. I chyba ta dzierżawa mi zostanie do wykupienia, muszę zobaczyć. Która mi dzierżawa? Tak, jedna dzierżawa została mi do wykupienia, bo resztę powykupiałem tych dzierżaw, żeby już nie było. Dobra, zgasimy ten ciągnik, żeby się paliwa nie marnowało, nie traciło, bo to wszystko teraz każdy grosz się liczy.
No więc powiem wam, że no już taki odcinek, jeszcze trochę 50 odcinek będzie i tak zbytnio się tak no nie rozwinąłem. Jak się należy, no ale no cóż, wszystko powoli idzie. No cóż, tak ma być, tak idzie powoli, w tempie powoli się rozwijamy. No trochę będziemy musieli pozmieniać, wiadomo, trochę tam popatrzeć i tak dalej, i tak dalej. Ale tam nie mamy czym się martwić. No to pole chyba skoszę cały rzepak i będę kończył ten odcinek, bo będzie sporo giga ważył. Będzie trzeba później wyrenderować go, wrzucić, to też mu trochę zajdzie. Ale tam nie ma czym się martwić, tam jedziemy sobie spokojnie, skosimy. Dużo już nam nie zostało. Ja poza odcinkiem sobie trochę poganiam, muszę się trochę zrelaksować, dawno nie grałem w cokolwiek, więc trochę dla mnie to relaksu. Na tygodniu jakoś nie grałem, popołudniówki było, wczoraj byłem zajęty. Wkurzyłem się tylko, to już odechciałem się wszystkiego, więc... To naprawdę nie ma komu cokolwiek dawać do naprawy, tak szczerze wam powiem. To jest później dramat. Jak samemu nie zrobisz, to nic z tego nie będziesz miał. Tyle przesłanie na ten nowy tydzień. Ale nie ma co się martwić. No cóż. Gwarancja jest. Niech przyjeżdża. Niech naprawia swój błąd. Ale tam nie będziemy się smucić. Staram się tam jakoś nie przejmować się z tym zbytnim. No cóż, życie, jak to mówię. No co się poradzi? No to nic się nie poradzi. A zaś moje szczęście to... No, wczoraj też 13, niepotrzebnie wczoraj cokolwiek robiłem. No jeszcze sobie kurwa kolejnych kosztów narobiłem. Więc jestem taki kurwa szczęśliwy, że no się w głowie nie mieści. No wczoraj składam ciągnik, jeszcze rozjebałem kurwa chłodnicę. Spadła mi chłodnica i pękła. Mówię, no żeż kurwa, mówię, za przeproszeniem, no mówię. Dramat, ale no cóż się na to poradzi, no pech to pech, no cóż się nie stworzy na to nic, więc.
No cóż, no. Tak miało się stać, tak się stało, no. Tylko że chłodnica teraz tanio nie kosztuje w tych czasach, więc zajebiście, bo raczej się nie da zrobić. Nie ma takiej opcji. Nawet nie wiem, w którym miejscu kapła, tylko przecieka, bo musiałem prześwietlić, zobaczyć, które żaberko tam walnęło, ale nie wiem, raczej już. Ona chyba już nie chciała być zamontowana tutaj. Tak mogło być. Dobra, tutaj przejedziemy tak, wrócę się. O Jezu, już header rozwaliłem, no mówię pech po pech. Header rozwalony. A tutaj takie było. Ja muszę chyba porządek z tym zrobić i jak będzie do mnie to pole należało, po prostu to wyciąć. Ale jakoś się udało nam tu przejechać, jakoś się nie poprawiamy. Uda mi się to wszystko na zbiornik zabrać, mam nadzieję, że się uda. Więc no, będzie, jakoś się przeżyje. Jutro na rano do pracy. We wtorek na badania okresowe. Kolejny tydzień uciekamy. Ale musimy jakoś sobie z tym poradzić. Uda nam się, czy się nie uda? No, może być słabo. Ale powiem, że ładny plan tutaj, czy tak, czy tak, udało nam się osiągnąć. Dobra, tutaj nie będę brał tak szeroko, bo do przesady jest. No i chyba się nie zmieścimy, bo tak trochę tutaj tak nierówno wyciąłem. No i chyba będę musiał podjechać tutaj przyczepą i nie zgarnę tego wszystkiego. Ładnie to wszystko wygląda, będzie trzeba jakąś pracę żeliwne, na pewno będziemy kompościk rozwozić. Chyba tam kompościku by trochę zostało. Może się uda? O, patrz, to prawie się uda. Tam to jeszcze cybelek wykoszę, żeby nic nie zostało na polu. Tutaj też tutaj cybelek jeszcze wezmę. Garnąłem. No i fajnie. No i powiem wam, że no udało się zebrać idealnie. Trzy zbiorniczki, można powiedzieć, tutaj będą, fajnie. Trochę tego rzepaku będzie. No, dużo nie jest, dużo by się mogło więcej zdać, ale nic na to się nie poradzimy. Zaraz na silos podjadę i będę kończył ten odcinek. I tak jak mówię, będę musiał nawet sprzęt sobie kupić do nagrywania, bo widzę, że moje słuchawki już zaczynają umierać. Więc będzie trzeba trochę zainwestować, żeby było mnie lepiej słychać, jakość, żeby była lepsza.
Ale to mały pikuś jest. Dobra, odpalamy nasz... Jak ładnie się odpala, startujemy elegancko, to już nawigację ma wbudowaną, ciągniczek, fajnie, wszystko jest git. Dobra, już nasypało. Dobra, jedziemy. Jedziemy, wysypiemy, ja tu poza odcinkiem skończę dalej pracę, muzykę sobie załączę. Pojadę, później w następnym odcinku też może jakieś żniwa zrobimy, będę siew rzepaka może robił, żniwa od razu. Tak żeby coś było, tak żebym coś też na odcinku, żeby było połączone. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, my tu na silos podjedziemy. Moim zdaniem też w dobrym miejscu ten silos postawiłem. Tak, będzie dobrze, podjedzie się ładnie. Więc powiedziałem, nie ma co się bawić, jak te taśmociągi nie działają poprawnie teraz, więc już czas odpuścić tamte i tamte taśmociągi posprzedawałem, nie? Bo mówię, to jest bez sensu. Bez sensu, ja mi się z turem też nie chcę bawić. Tam koparkę mam, ładowarkę mam. Volvo, jak wiecie. Dobra, poczekajcie, gdzie my możemy jeszcze pojechać, przestawić ten sprzęt. Tak, żeby było jeszcze coś na następne pole. Chyba tutaj przejedziemy, tutaj łąkę będzie trzeba jeszcze przegrabić. Co my tutaj mamy? No, przejedziemy się chyba tu pszenicę, tak? Dobra, jedziemy na pszenicę, zobacz, ustawimy tam przyczepę. Zobaczymy, jak ten, ogólnie jak ta pszenica wygląda, czy dojrzała, czy nie dojrzała. Czy nie dojrzała, czy dojrzała. Tutaj wjedziemy, ustawimy się tam gdzieś na drodze, bo tu mamy trzy pola. Jedno było na wiosnę chyba siane, drugie później było i nie wiem, musiałem przewinąć trochę więcej, żeby doszły. Więc już są gotowe. Tutaj zaczniemy na tych polach żniwa. Chyba w następnym odcinku nie będę te... Mamy jednak trochę tych pól. Myślałem, że nie mamy tych pól tak sporo. Dobra. Ja sobie tutaj cofnę sobie elegancko. Więc były żniwa rzepakowe. Rzepakowe, pszenicą zaczniemy, może razem ze siewem rzepaku też połączymy jakoś, to zobaczę. Zobaczę, chyba na tamtym jeszcze orkę będzie trzeba zrobić, to tam będzie przygotowanie, może jakieś rozlewanie kompościku zrobię. Chyba też tak może być, że zrobię tam dojrzała, elegancko dojrzała. Rozlewanie kompościku tam zrobimy, później tam zaoram tę bruzdę. Zrobię ten i moim zdaniem będzie git. Dobra, tutaj chowamy. Przejedziemy sobie drogą, już nie będę tutaj kombinował, tą wózek będę musiał zabrać. Wózek będę musiał zabrać, później zgarnąć go. Tyle tak przejdziemy przez drogę.
No, mówię, tu znowu mi się pole trochę większe zrobi. Fajnie. I tu będzie rzepak na tym polu, bo tu będzie ugor, ugor, trawa, tam nie będzie raczej przeszkadzało. Tutaj rzepaczek walniemy, tutaj nawieziemy dobrze kompościkiem. No i te kamienie by się przydało pozbierać. Tu będzie łąka. O, kamień. Zawaliłem kamień. Tu będzie łąka, bo tu łąki jeszcze nie było. O, tu kukurydza mi się rośnie na środku drogi, muszę to zamalować kiedy. Bujna ta kukurydza, trochę będzie tej kiszoneczki. Ale to już raczej będziemy kosić normalnym kombajnikiem zarąbistym. Do kiszonki nie będziemy się bawić chyba jedną żyrnówką, bo ja się zarąbę. Tą jedną żyrnówkę chyba raczej sprzedam na jeden sezon. No, kupiłem, bo kupiłem na jeden sezon. A raczej sprzedam i raczej wynajmę sobie kombajn, przyjadę i do kombajnu zrobię. Będzie równie ładnie, szybciej, bo znowu będę siedział i się bawił, bawił, bo to by się później przydało coś posiać albo na wiosnę, zobaczymy. I będzie trzeba kolejne. Tu mam już jedno pole zaplanowane, co ma być rzepakiem, więc... A dalej tutaj nie wiem. Tutaj też nie wiem, co tu posiejemy, czy tutaj gdzieś łąkę walniemy, też jeszcze nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, pomyślę, czy też tu sorgo jaką, czy tu nie soję jakieś, czy jakie buraki znowu walniemy, bo raczej tylko buraki my będziemy zajmować się, więc... Tutaj muszę przestawić po prostu, a już nawet wytnę sobie kawałek, zobaczymy jak to działa wszystko. Tu raczej wszystko będę belował, czyli jeszcze będzie z belowania coś, więc... Ach, będzie się działo, trochę będzie jeszcze na tych odcinkach, będzie można nagrać. Tutaj sobie wyciąłem poprzeczniaczek kawałek, no i więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, dziękuję za oglądanie, za łapki, za subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa. I no, elegancko będzie. Żniwa hektara pszenicy 3.